Dzień dobry. U nas już pięknie kwitnie tulipanowiec. Irysy są wyjątkowo duże w tym sezonie i też już zaczynają powoli przekwitać. Te irysy ścięte do bukietów wytrzymują około tygodnia, tylko trzeba usuwać pojedyncze przekwitnięte kwiatki i bardzo fajnie pachną i wyglądają. Pierwsze lewkonie już są gotowe do ścięcia, kolejne powoli się rozwijają. Udało mi się wyhodować nawet jedną pełną. I już pierwszy bukiecik zrobiony, pięknie pachnie. Ale dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów o kompoście i jak ja go przygotowuję. Przygotowuję kompost na dwa sposoby. Tutaj widać trawę, która została skoszona wczoraj i usypana została górka tej trawy. I jak widać już dzień później, jak się tą trawę przerzuci, to w środku ona się gotuje, zaparza, gnije, zaczyna śmierdzieć. I to nie jest odpowiedni proces kompostowania. To jest takie gnicie, zaparzanie, tam jest bardzo gorąco. I tak kompostu się nie zrobi, no chyba że 2 razy dziennie będzie się ten kompost przerzucać, żeby go chłodzić, żeby dostało się tam powietrze. Ale raczej nikt nie jest w stanie tego robić 2 razy dziennie. Taką trawę trzeba przerzucić z materiałem tak zwanym brązowym, czyli suchym. Materiałem suchym mogą być liście suche, suche trawy, zrębka, gałęzie rozdrobnione, kartony. Ja mam sporo trocin, które zamówiłam na ścieżki, ale też właśnie do przyrządzania kompostu. Ja przerzucam tą trawę kolejnego dnia razem z trocinami. Mieszam to troszkę. I tutaj tych trocin dodaję mało. Można by było ich dodać więcej, bo za tydzień jak przerzucałam ten kompost, to on nadal był troszkę za ciepły. Wszystko zależy od tego, jak często kompost będzie przerzucany. Jeśli często, może być trochę cieplejszy, przynajmniej zginą jakieś patogeny, nasiona chwastów, ale jeśli mamy mniej czasu, to więcej trzeba dodać tego materiału brązowego. Trzeba też pamiętać o utrzymaniu odpowiedniej wilgotności tego kompostu. On nie może być za suchy, ale też nie może być za mokry.
Mój ulubiony ogrodnik Charles Dowding powiedział kiedyś, że koło kompostu trzeba chodzić trochę jak wokół takiego zwierzaczka i co chwila sprawdzać, czy wszystko jest ok, czy może podlać, czy może przerzucić. I to jest prawda, no to trzeba lubić. Jak chcecie rzucić kompost, żeby sam się robił, to zaraz pokażę, jaka jest druga metoda. Ale jeśli mamy świeżą trawkę, to raczej trzeba to robić w ten sposób. Trzeba ją przerzucać, tak chłodzić tym materiałem brązowym. Tutaj przerzucam mniej więcej tydzień później. Widać, że ta trawa nadal jest ciepła, nadal się troszkę zaparza, no ale dzięki przerzuceniu i dodaniu powietrza nie będzie to tak gniło, będzie się fajnie rozkładało, tak jak to ma kompost robić. Jak widzę, że jest troszkę sucho, to dodaję wody. I ta trawa będzie jeszcze raz przerzucona, mniej więcej za tydzień. I już przy kolejnym przerzucaniu będzie trafiała do tego pojemniczka, który już będzie czekał na mnie do jesieni. Tu już przerzucony kompost, no i mniej więcej za tydzień już tutaj wrzucę do pojemnika, gdzie jest reszta kompostu zrobiona mniej więcej miesiąc temu. I kolejny raz ruszać ten kompost będę dopiero na jesień, kiedy będę rozrzucać na rabaty. A tutaj jest drugi sposób przyrządzania przeze mnie kompostu i są tutaj materiały, które ja wrzucałam jesienią na koniec sezonu. Na taką dużą górę. I jest tutaj dużo liści. Jesienią było dużo zielonych roślin, które żeśmy rzucali i to sobie leżało od jesieni do teraz. Troszkę się rozłożyło i ja teraz jeszcze raz przerzucam do pojemniczka. Tutaj już bardzo fajnie się to rozłożyło, jest dużo ziemi, która została zrobiona przez żyjątka, została zrobiona z liści, z innych materiałów. I tutaj już przerzucony kompost jest obłożony kartonami, żeby tak łatwo w sezonie nie wysychał, żeby tam było ciemno, bo te żyjątka kompostowe lubią, jak jest ciemno.
I tutaj już prezencik zapakowany dla mnie na jesień, obłożony kartonem. W sezonie podczas suszy będę troszeczkę to nawilżać od góry, żeby nie wysychało i będzie to super sobie czekało na jesień. Przygotowałam drugi pojemnik, bo okazuje się, że jeden to za mało i resztę kompostu będę tam wrzucać. Na wierzchu tej górki jest dużo materiału nieprzerobionego, suchego i ten suchy materiał odkładam na bok, bo będę go przerzucać ze świeżo skoszoną trawą. Już przy następnym koszeniu zbuduję sobie górkę, którą będę mieszać z tym suchym materiałem. I będę postępować z tym tak samo jak ze świeżo skoszoną trawą, tylko nie będę przerzucać trocinami, tylko tym suchym materiałem. Będzie to działało tak samo. Ja już zbieram listki sałatki świeżutkie, jest to druga partia. Odkryłam przepis na smażoną sałatę, bardzo jest smaczny, więc jeśli komuś się znudzi taka świeża, można ją podsmażyć. A tutaj kolejne lewkonie ścięte już zdążyły dojrzeć. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia niedługo. Jak się podobało, daj lajka.